W naszej debacie dzisiejszej, debacie Dziennika Bałtyckiego. Czy zamierza Pan skorzystać z funduszy Unii Europejskiej i czy ma Pan wizję wykorzystania ich w rozwoju gminy?
Najkrócej jak można odpowiedzieć, tak, zamierzam korzystać, bo korzystam. Mam gotowe już naznaczone te pieniądze, na co one pójdą. Martwi mnie tylko jedno, że, że czas akcesji polskiej na lata dwa tysiące sześć dwa tysiące trzynaście się kończy, a kolejny jest ze znakiem zapytania, także tych pieniędzy nie będzie za dużo. Praktycznie dziewięćdziesiąt osiem procent środków z funduszy unijnych z różnych programów jest wykorzystane. To koniec na moje odpowiedź na pytanie. Natomiast korzystając ze swojego czasu, chciałem powiedzieć, że startuję z Komitetu Wyborczego Wyborców Romana Ramiona, że na sali tutaj są wspaniali ludzie, którzy startują z moich list i również wspaniali są ci, których tutaj dzisiaj po prostu nie ma. Także dziękuję Wam za Waszą obecność, za wsparcie. Po prostu dziękuję za to, żeście mi zaufali. Ja staram się godnie Was reprezentować i myślę, że wspólnie odniesiemy razem sukces.